Dzień dobry, Kubuś. Nie ma lokowania produktu dzisiaj.
Dzień dobry. Tak, wszystko zasłonięte.
Dałam ci czerwoną grupę z wczorajszego wyjazdu Mazdą.
Masz zdjęko.
A dzisiaj stoimy gdzie i przy czym?
No przez to noc była nieprzespana, bo o Jezu, do pierwszej w nocy chyba wróciliśmy z tym samochodzikiem tutaj pod garaż. No udało nam się ciężko zdobyć. Bardzo nam potrzebny do garażu wóz i żeby skuterki moje wozić na tor i nie tylko.
Może Mazda się do niego zmieści.
A nie wiem, musiałem zmierzyć. Na wysokość się zmieści na pewno. No miał być taki Volkswagen jakiś taki, jak miał chłopak z autoholików, jak on tam... Jak on się tam nazywał, kurde?
Robercik.
Nie, ale samochód jego.
Ale co? A, Caddy.
Nie Sharan? Caddy, no. I kurde, w Caddy wyszło coś takiego, że...
Tylko że to był ten Maxi.
No, Maxi. Że długość fajna, 2,25 miałem, że motorek by wlazł, ten też ma długość 2,25, a ten tutaj ma 1,45 m, a przy drzwiach ma 1,33 m, więc spokojnie się zmieści krosowa, bo krosowa ma 1,23 m, więc 10 cm zapasu przy drzwiach będzie miała.
No ale się nie zmieściła i kupiłeś co?
No, to jest Ford Transit Custom się nazywa. Z uszkodzeniami takimi jak widać, całego go pooglądałem od spodu. Jeszcze ma lekko zagiętą belkę od zderzaka, ale to mi się bardzo podoba, bo będę sobie to wszystko rozbierał i co? I duży intercooler mu wsadzę od razu, no.
Dasz większy intercooler. No właśnie, chciałam to powiedzieć.
Że przymierzyłem z jakiegoś taki kurde 20 lat ze mną chodzi do Saba, to kiedyś do swojego pierwszego wsadziłem taki intercooler z Mercedesa Eurocargo, później go pokażę. No a teraz pokażmy samochód, zobacz jakie są ciekawostki. Już mi zabrałaś kluczyk, bo już się tam YouTube'em z Bluetoothem łączyłaś. Dobra. Tutaj w ogóle otwiera się zamek tak dziwnie z przodu, że tu trzeba wsadzić kluczyk, przekręcić w lewo, w prawo, żeby otworzyć maskę. Taka pierwsza bardzo, bardzo dziwna rzecz. Samochód bardzo ładny, bardzo mało ma przebieg, 150 tysięcy w ogóle przebiegu, śmiesznie. Tak jak ja patrzę, to wszystkie 3-4 stówy mają przebiegu. Jeździliśmy ostatnio takim, co ma 250 tysięcy, też tak sprzęgło z nim słabo brało, tutaj bierze fajnie tak nisko. No i ten jest cały wyposażony. <laughs> Hak do holowania tutaj jest schowany, nie wiem jak to się tu mogło znaleźć. A i ma soczewki z jakichś takich fajnych rzeczy. No, tutaj widać. Ale taki troszkę jest pod... Ach, kurwa! O, przepraszam, to się wytnie. <laughs> Albo nie. Takie no małe, małe uszkodzenia widać. Tu drapnięcie, tu drapnięcie. Ja może klęknę, jeszcze pokażę. Ale strasznie mi się w nim podoba to, że w ogóle nie jest pordzewiała. Wszystkie śruby w zawieszeniu takie ładne, srebrne, czyste. A tutaj, Basiu, daj mi uszkodzenia jeszcze chciałem. Tutaj widzę delikatnie zagięty intercooler, to oczywiście nie wpływa na jego pracę, ale o to chodzi, że jak to jest strasznie dużo miejsca na ten intercooler. I tutaj co jakby pod niego wlazłem, tabeleczka tutaj jest w tym miejscu skóry z pół centymetra, centymetr jest jakby skrzywiona. Patrzyłem, że na Allegro nowa 400 kosztuje, tutaj się odkręca na te 4 śruby. No chciałem to wymienić. I sobie taki intercooler walny, właśnie ten z Eurocargo, że od samej góry będzie tutaj po sam dół, taki olbrzymi. Do tego Krzysiu mi zrobi sofcik, liczę, że będzie z 200 koników. Silnik ładny, fajny, jest taki suchutki. O, wymiennik woda, olej ma, to będzie można zapierdzielać, nim nie będzie się grzało. Ciekawe ile tam wchodzi do niego oleju. Olej zaraz będę zmieniał. O, co tutaj on ma? Jakieś poduszeczki, takie silniko, tak jak w Audi, takie coś śmieszne, długie tutaj ma.
No, z tego tam całego już oglądałem u pana, co to sprzedawał. Najwięcej tutaj strat nie ma. Zbiorniczek jakiś taki ładny, czysty. W ogóle ten wóz jest taki ładny. O, zaciski ma dwutłoczkowe. Z tyłu ma belę. Kurde, Caddy chyba ma coś fajniejszego. To jest zwykła taka bela i te śruby mi się podobają z tyłu przy tej beli, że są takie ładne, czyste. No i tak to wygląda od spodu. A, i jeszcze znalazłem uszkodzenia intercoolera. Że nie od naporu wiatru czy coś. No ja ciekaw jak to będzie. Do góry nogami wszystko nagrywam. Tutaj, o, tu jest. Że tak już z 2013 rok, niby 150 tysięcy przebiegła, to już się tak o utleniło. To chłodnicę, to klimę to wymienię w cholerę, bo to ona tak jakby filtruje, zasłania dostęp do chłodnicy powietrza. To będę chciał zmienić. Wiadomo, będę chciał podwoić moc, coś zrobić, żeby miał większe jakieś tam koła. Dobra. Jakieś robole jeździły, tak o, tutaj widzisz go powijały troszkę.
Jak to każdy dostawczak.
No, u mnie motorki będzie woził, nie będzie się aż tak obijał. Na zewnątrz chciałem go zrobić, żeby był ładny w miarę. Tutaj właśnie główne uszkodzenia jego, zaraz będzie widać. Fajnie, to lekko wszystko chodzi. O, tutaj się tak wzięło i pogięło, nie? To drzwi trzeba będzie chyba wymienić. Błotnik to może coś tam się klepnie przedni troszkę. No fajnie, jak ktoś nas ogląda i by nam coś tam podpowiedział, może by chciał tam zrobić nam coś tego, kurde, powiedzieć, do kogoś tam wysłać, gdzie co i jak. No maska, kurde, też.
No jaki robaczek.
Baczek. Maska ma to wgniotkę, wgniotkę, kurde.
Wgniotkę, wgniotkę, to może się wyciągnie wgniotkę, wgniotkę.
I tu ma taki, kurde, coś, to już tego się nie wyciągnie.
No tutaj to już nie.
I też pan, co sprzedawał handlarzyk, widzę to dół jakiś czarny, taki brzydki plastikowy wsadził. No a najważniejsze, Barbara uruchomiła Bluetootha. Ja się nauczyłem obsługi tempomatu, więc w trasie będzie można jeździć.
No i 3 miejsca są.
Są trzy miejsca. Tu ma fajnie takie strasznie duże maskowki, kurde. Śmiesznie, że się jaram takim śmiesznym wozem, no bo to no, potrzebny dla nas. Tu ma bardzo dużo takie, widzisz, o, dużo tutaj wchodzi. Brud, syf, jeszcze nie sprzątaliśmy. Skrzynia manualna sześciobiegowa, w Caddy był DSG. Ale w Caddy było tak dziwnie, że jak się jechało 140 na godzinę, to chyba ma 3200 obrotów. Strasznie ma duże obroty. A ten ma przy 140 2,5. Czekaj, przy 160 miał 2700. Taka podróżna prędkość ma 2700 obrotów i ma bardzo fajne wtedy spalanie. Wiadomo, moc się podwoi, będzie jeszcze szybciej jeździł i jeszcze pewno dużo mniej palił. No i tutaj zobacz, BT Audio. Musisz tutaj YouTube'a włączyć jakąś muzykę, żeby pokazać, jak to chodzi.
Nie, no nie można.
Nie można. No i to jest fajne i fajnie to działa, że masz tempomacik, tutaj masz wrócenie prędkości, kierownica podświetlana, ma te guziczki. No i najważniejsze w dostawczakach to jest
Bluetooth audio. Dites une commande, s'il vous plaît.
Zepsułaś, s'il vous plaît.
włącz YouTube'a.
<laughs> Chciałbyś.
No co tutaj ma jeszcze? Zobacz, Basia, fajnego.
To musisz ty przejąć, bo będzie łatwiej tobie to nagrać.
A, to ja przyjmuję pałeczkę. Tu ma klimkę. A kto ma kluczyki od niego?
Vous pouvez Jouer, pause, piste précédente ou piste suivante.
Co? Jaki prezydent? Gdzie?
W ramach ciekawostki wóz jest w połowie francuski, w połowie polski.
Tak?
Tłumaczenia, no.
Jeszcze wszystkiego nie poprzestawiałeś, kotku?
On ma połowę ma po francusku, a połowę ma po polsku.
I ma coś takiego fajnego, jak naciskam mu sprzęgło, bieg wrzucam, puszczam mu sprzęgło. O, i sam sobie dodaję gazu, żeby łatwiej ruszał. Tu ma ten, to fajne takie.
Si a effectué la connexion avec votre téléphone.
Telefon, AUX, a AUXy ma tu. A schowek ma, oj, ten schowek ma taki porysowany, brzydki, jakieś robole jeździły. Tu ma taki powycierane od chodzenia, z tej strony ma ładne, tam ma porysowane. I gałek ktoś mu opierdolił. Tutaj widzę z chromiku. W schoweczku, a tam są kwitki, a dużo tam jest miejsca w nim?
Nie.
Dużo.
Na dokument.
I jeszcze ja coś, o tu coś widziałem. Nie wiem, coś tam można mu tu wsadzić?
Jakieś karty.
No. Głośniki, bardzo ładne audio w nim gra. Są chyba głośniki 160 mm. I wygłuszoną tą ma całą. Tu można sobie wieszać od razu no, skóry na motor, żeby nie przeszkadzały.
No skóry na pewno cię tu zmieszczą.
A, i tym jeździłem jeszcze takim białym Cadim od Damiana. Nie Cadim. Transporterem customem to miał jedną lampkę, ten ma trzy.
Transporter, transit już zgubiłeś.
Transit to jest. No spalanie z trasy duże, no ale to no, się deptało troszeczkę go, więc to takie wyszło. Co to jest? Grzanie czego to?
Szyby.
Jakiś, aha, nie szyby? Gdzie ma nawiewy? Tu ma nawiewy. Tu ma na szybę. To nie wiem, czy to też grzanie jest. Twój Focus miał to, o Jezu, twoja Fiesta miała takie sznurki wlutowane. On tutaj nie ma sznurków wlutowanych. Szyby ma oryginalne, tak z ciekawości? Ford. Wiele Ford.
Ja już sprawdzałam.
I co?
Tak.
Oryginalne? Jest w oryginale, dobra. No to co, jedynka i grajem. I ledziemy mu zalać dobrej ropy, albo jakieś pukanki do ropy mu zalejemy. I zobaczymy, jak się tym śmiga, co? Tylko tu mi coś tam nastaw, żeby mi coś tu grało, bo tak smutno. Radio. O Jezu, gdzie ma tu guziki? Ty mi łatwiej się obsługuje.
Nie dasz rady.
Coś mi tutaj napstrykałaś już. Stacja.
Naprawiłam.
Dobra. Pokaż, jak to działa. Melbarka się parkuje, a my tutaj na testy dostaliśmy takie coś. To jak nie wiadomo jak to... O kurde, to dodaję mocy, chciałem czegoś do czyszczenia. To może coś do czyszczenia też dostaliśmy na testy. To se wleję do niego tak profilaktycznie, bo w rykach zalałem jakieś nie wiadomo jakiej ropy, ale to już była późna godzina. I bym se nalał jakiegoś czyściciela do ropy i jakiegoś V-Powera. Diesla. <laughs> To diesel. Chciałem coś tutaj do czyszczenia wlać, a tutaj jest niby napisane, że czyści wtryskiwacze, wyrównuje pracę silnika, redukuje emisję CO2, poprawia jakość paliwa, poprawia dynamikę i płynność jazdy, zmniejsza zużycie paliwa i zwiększa moc. No, dobra, walimy.
A jeszcze jedną rzecz. O właśnie, tutaj sobie pójdę do siebie i pokażę to, co tak strasznie długo czekało w ogóle, jeszcze z czasów fundamentowej. To przemyciłem na garaż, na Górczewską. To olbrzymi, wielki intercooler. To jest Mercedes chyba Eurocargo albo Iveco Eurocargo, już nie pamiętam, co ja tam kiedyś na Allegro klikałem. A wloty ma 3-calowe i tak wygląda, że idealnie niemalże będzie pasował i dużo, dużo większy, wydajniejszy od serii. Może 200 koni na nim uda się zrobić. Z DPF-em, bo nie chcę, żeby waliło dieslem, bo obrzydzę się tego, fuj. Z ciekawostek coś, co będę chciał z tego samochodu pewno zostawić na pamiątkę, <laughs> to są koła, bo to są oryginalne jeszcze od niego koła z 2013 roku, tak jak fabryka on tam wyszedł. 215, 65, 15.
A po co ci taka pamiątka?
Dobra, to niech ta pamiątka będzie na filmie. Będę chciał to zmienić. No z przodu opony już były zmieniane i śmiesznie z tyłu, z przodu ma zimówki, a z tyłu ma oryginalne letniaki. Te letniaki jeszcze ze 4 mm mięsa mają, bo jak były nowe, miały dychę.
Ale już swoje lata mają.
No, Michelinki takie śmieszne. A ten... O, jakie fajne długie lampy. O kurde, pająków ile.
Babie lato lata.
No. Chciałem pod spód wejść, go pokazać.
Ale koniec września.
Ma taką śmieszną rzecz, że boję się, że mnie jej nie zajebali. DPF-a ma.
To nie mów tego głośno.
No, bo to, o, no właśnie, bo tutaj pan handlarz jeszcze nie zdążył z niego wyciąć, nie? No, tak krótko w Polsce był. Takie coś wziąłem takiego super glue.
Co ty będziesz z tym robił?
Wsadzał w dziurkę. O kurde!
A to tutaj. A, dobra.
Nie chcę wejść. Tu ma wlew paliwa. Coś tu muszę kluczyk wyjąć?
Nie.
Bo ja to chcę w dziurę. O ja, no.
To jest Ford, kochanie.
O kurde, na stacji benzynowej już chciałem go tankować.
Uważaj, wylewasz.
O kurde, zgięło się.
Dziubek, to jest Ford. Tego nie wlejesz. Fordy mają te takie dziwne korki. Mój też miał taki.
Na stacji benzynowej też go już całego tutaj obrzygałem, bo do końca go...
To miały, to było, one miały, to się jakoś nazywało mądrze.
Chuj do dupy się nazywało.
Nie, nie tak. Cio.
Tak.
Co musisz kupić? Co ci Barbara powiedziała? Widzisz, jestem pomocna, wspaniała, kochana dziewczyna.
No takiego siurka plastikowego odpowiedniej średnicy.
Widzisz, to się nazywa, sprawdzian się nazywał Easy Fuel.
Easy Fuel, bez sensu. To jest pierwsza rzecz, która mnie zdenerwowała w tym aucie.
Czyli chodzi o to, że... Znaczy nie, bo to jest takie idiotoodporne, że po prostu wiesz, jak masz...
Że benzynowego nie wsadzić.
Dokładnie, dokładnie.
No i takiego też nie wsadzę.
Trudno.
W internetach szuka.
Pod zapasem styropianie zazwyczaj jest.
Tak, pod zapasem styropianu, to styropianu nie ma. Ale też taka sama opona, też 2013 tu i tu. <laughs> Ciach. No nic, ja mam takie ciekawostki. Przejmij, kochanie, tutaj nagrywadełko.
Tak to nic nie będzie widać, no poczekaj.
Patrz, co ja to ciekawego znalazłem, bo też tutaj szukam tego koła zapasowego, tego tam nolejka. I znalazłem, kurczę, 200 Nm aż się koła dokręca. Bardzo, bardzo dużo. No i koła, co by mnie interesowały, 2, 3, 5, 50, 18 występowały i 3 bary w nie się wali. To jest bara, bara i bara. Bara, bara, bara.
Dobra, to lecimy.
Nie mamy lejka. Zalejemy szelka i się przejedziemy, zobaczymy jak... Moja sprytna Barbarka znowu jakiś schowek znalazła.
Ja nie wiem, czy to jest schowek.
No jest jakaś książka narysowana. Jest, no.
Lewarek.
A tutaj pod tym jest klucz w ogóle ja znalazłem.
Może tu będzie Easy Fuel.
To jest. Nie, no jest styropian jakiś niby.
Pod styropianem. Jestem mądra z internetów.
Tak śmiesznie schowano tu. Jest taki o, żeby, nie wiem czy od niego oryginalny.
Na szybki wpierdol.
Tak. O Jezu, jakie to głęboko tam wchodzi.
Nie, nagrywam cię, jak wchodzisz.
Oczywiście. Z dziurkę tu ciężko się trafia. Stacyjka ma w średnim miejscu takim.
Mi się nie podoba pedał gazu i pedał hamulca, że są tak blisko siebie.
Auto światełek nie ma też, wiem, że jak go gaszę, to on pika sobie. No to za dnia wreszcie nim jedziemy. No jeździ się tak jak osobówką. Powiem szczerze, że ciekaw jestem bardzo, jakby się nim na torze jeździło, bo
Si pour effectuer la connexion avec votre téléphone, et vous signale que l'aide à l'appel de détresse est désactivée.
wrażenie mam takie, że fajnie się nim jeździ. Że można kłaść w zakręty, takie ścinać i reaguje trochę w zakręcie. O, to z Jagódką sprawdzimy w zakręcie śmierci, jak się będzie sprawował taki wóz.
Może lepiej nie.
Czego? Zobaczymy, ile pójdzie, no to mamy swoje już tam prędkości wytyczne. Zobaczymy na tych kołach, może tam na jakichś innych. O, spalanie nam wzrosło do 6,9, ale mówi, że diesle takie mają być oszczędne. To myślałem, że to około 5 będzie paliło. To pali ciutkę więcej. Wygodny wozik, no, ujebki takie podfirmowe. A mimo wszystko, mimo to się w zakrętach nie buja i ma taki szybki układ kierowniczy. Aż powiem, że jak na taki samochód też ma za szybki.
No wiesz.
Więc tak, ma, jak Mazda nasza MX-5, o, że tak.
No gdzie? Nie porównuj Forda do Mazdy.
Dlaczego?
No nie, no gdzie? Nie jest aż taki szybki.
No, tak.
Jechałam tym przecież.
No jak nie?
No nie. Aż tak to nie.
Weź. A, szybciutki. No nie wiem, jak kiedyś inne samochody, jak inne modele by tego miały w ogóle, porównywalne furgonetki.
Nie mówię, że nie, ale nie, to nie tak jak Mazda. No to testuj.
No ja że testuję, no w samochodzie strasznie brakuje ciosu i ma okropnie długą skrzynię biegów. Jak na 6 biegów to są strasznie długie te biegi, że z 2 na 3 zmieniam, a tu mi obroty spadają o 800. Tak jakby się przymula. Coś producent za bardzo zmulił ten wóz. W trasie tak przy 160 nawet jakby miał te 3000 obrotów, to byłoby spoko. Ta skrzynia biegów mogła być troszeczkę ciaśniejsza. Jak się podwoi moc, to pewno będzie dobrze.
To trzeba będzie jakiś chip tuning zrobić.
No, trzeba będzie. To nie to jest chip tuning, prawie podwaja w nim moc. Na razie to jest taki osiołek 100 koni. Wiadomo, skrada się, nie jedzie. No fajnie, fajnie tak wszystkie te rzeczy wybiera tutaj.
Buja.
Hamulce już sprawdzałem, jedna tarcza hamulcowa 14 kg w nim waży przednia.
Buja, buja.
Ma 288 mm średnicy. A już jedna rzecz taka mnie denerwuje w nim, że no fakt, że jeszcze rozgrzany nie jest, ale słychać, że to jest diesel.
No słychać, no to busik w końcu.
Albo przymierzałem się jeszcze do Vito, tego 3-litrowej V6, no to ona tak ciszej chodziła.
Ale chyba nie ma co porównywać Mercedesa do Forda tak trochę, no.
Nie wiem.
No rocznik Mercedesa był 11, tego jest tam 13. A tamta V6 tak kulturalnie chodziła, miała więcej jadu, no i był automat. Tu mamy niestety manuala, ale w trasie szósty bieg i się jedzie na tej szóstce po prostu i tyle. A w mieście jakoś trzeba no, się przetasować.
Szkoda, że nie ma dostawczaków od Audi, to byś na pewno kupił Audi.
No, znaczy no ten Caddy to był taki Audi, tylko kurde, żeby no, wyższą miał tą przestrzeń załadunkową, te 10-12 cm, ten Caddy Maxi to byłby rewelacyjny.
No wiem, no śmieję się. To Craftera było od razu wziąć.
Nie, ale Caddy fajny, bo DSG skrzynia, nie? I TDI silniczek 2.0, z którego się 300 koni robi, taki Caddy 300 koni, o! Jeszcze w Quattro, to już w ogóle.
No. Nie w Quattro, tylko 4Motion.
4Motion by było, no, to samo. A widzisz, jaka jest duża różnica, kurde, jak obroty, 2200 było, spadło na 1500 i tak, dobra, piątkę wrzucę specjalnie tak w szumule.
Matko, jak tu gorąco.
No klima nie działa niestety, to wiadomo.
Nie wiem, czy coś widać.
Jak to handlarz mówi, że nie...
Słońce świeci, więc nie wiem, ale...
A to czekaj.
O Jezu, skupcie.
O tak będzie widać. Zmieńmy bieg, kochanie, ja nagram zegar.
No jaki bieg?
No, trójkę wrzuć z piątki.
To nie jest trójka?
To jest 3, dobra, przyspieszę, wrzuć teraz czwórkę. O, nie zdążyłem nacisnąć sprzęgła, ale...
To jest czerwona.
Nie zdążyłem nacisnąć sprzęgła, ale i tak ci wlazł bieg, elegancko. Bo hamulce ma takie typowo fordowe, że to się naciska hamulec, jak u Ciebie w Fiestce. No i ta kierownica tak leciutko chodzi. Na trasie moim zdaniem troszeczkę za lekko ta fajra chodzi. A to by jak się jechało takim... Bo ty jechałaś...
Nie było źle. Tylko tak jak ci mówiłam, dla mnie za blisko jest pedał gazu i pedał... To tak, jakoś mi strasznie niewygodnie było.
O wiem, więcej miałem zrobić.
Taki drobniutki, malutki ten...
Ja muszę zrobić tak jak mam w Zecie w sportowym samochodzie, że pedał hamulca muszę mieć bardziej, muszę mieć na tej samej wysokości co pedał gazu, że dodaję sobie gazu, od razu na bok hamuję, że ja nie znoszę jak dodaję gazu, podnoszę nogę i muszę nacisnąć na hamulec. Lubię, ujmuję gazu na bok i hamuję. Tutaj tak nie mogę, ale odległości są moim zdaniem eleganckie.
Nie, no właśnie mi coś tutaj było niewygodnie jakoś, nie wiem.
Skrzynia szósteczka. No i to ruszanie jest fajne, że sobie wrzucamy bieg. Jeśli nie dodaję sobie gazu, to sobie nam trzymam na nogę. I cia. I on sam se rusza bez... O, i w ogóle nawet się nie przymulił. Dobra. <laughs> Cyk. Cyk. No i widać te biegi, jak ma długie, takie się przymula.
Może od razu pierwsze mycie na myjni.
O, pierwsze mycie od razu zaliczymy. Będziemy wszystkie jego usterki widzieć. Na żarełko można jakieś skoczyć. No, dziurę ma z lewej strony. I tutaj jest tak śmiesznie. No, a zalejemy mu... Kurde, to jest, obym na pewno dobrego zalał. Dobra, tego lejemy. Żeby ryckie i wachy trochę wypłukać.
Diesla.
O, ciasno wchodzi mu w dziurę. Tak ciężko. Nie wsadziłem mu do końca, to mi się rozlało ostatnio. Diesla leje. Ciekaw jestem, na ile mu wejdzie. Włącz kotek na chwilę zapłon, zobacz jaki tam mają poziom wachy. Ile mu wejdzie? Ćwiarę ma, czy ponad trochę? Dobra, trochę ma ponad ćwiarę. Nie zanudzamy, walimy do pełna. Kurwa, wszędzie to słońce, chuja to widać.
Bak ma mały, spalanie ma duże, bo około 7 litrów. A, dobra, to nie jest benzyna. O, jeszcze wchodzi mu. Dobra. Czyli przeliczmy sobie, no to wiadomo, wszystko będzie upaciane, bo to dieselek tak ma być. Czy jest tyle? Tam pewno jeszcze było z 7, z 8, czy aha. Czyli bak ma pewno do zera, jakbym wyjeździło 70 litrów, spalanie 7, czyli zasięg ma 1000. No to ładnie. Lecę bulić. Fajne resetowanie wszystkich ustawień to jest dobre, bo zatankowałem go do pełna, trzyma się okejkę tylko. I on tam tak ładnie resetuje nowocześnie, cyferki jakieś tam lecą. Grzecznie nóżki trzymasz barabaro.
Jak mam trzymać nóżki?
Brzydalku ty, mieść dobrze, <laughs> woź dobrze mi te złomy wszystkie, motorki. Będziemy długo i szczęśliwie żyli, mam nadzieję. Tak to się prezentuje. Lusterka ma duże, wygodne. Ja bym go zglebił trochę, żeby był niższy, lepiej by to wyglądało. Zwłaszcza z tyłu, nie wiem, czy go taki wysoki jest. Pewno, że jakieś tony wozić. No i haka nie ma. Innym takim śmigałem hak miał, ale jakoś chyba do wytrzymania z tym. No to tyle. Do pełna zatankowany. Teraz trzeba mu zrobić jakiś pierwszy serwis. Później może posprawdzać mu osiągi przed modami, po modach. Więc pewno będzie druga część z naszego darmowoza. Jeszcze się okaże, że na co dzień będę nim jeździł. Jak będzie mi to paliło 7 litrów w mieście, to no to 4-5 litrów benzyny taniej niż audiczką śmigać. Gdzie właśnie już pierwsze zmartwienie, jak go to podnieść.
No, próbujemy.
No. Dobra.
No. Tam kupcio twoje.
Do mnie jest dobrze.
A tam tylnia? Też, próbuj. Zobaczymy, jak siądzie.
Dobrze, no. Tył dotyka dobrze.
Wiesz co? Czekaj.
Francuzik na podnośnik. To jest takie kurwa przerażające, bo te progi są takie jakby puste. A no to są wzmocnienia, że to je podnosić, ale jaja. Zawieszenie taki typ. Pewno będę chciał go obniżyć. Zaraz oglądamy. Nasza bestia ultra zapierdalacz na podnośniku. No tak, brakuje nam pierwsze co to zabudowy takiej plastikowej, to są jej kawałki, takie coś co osłania ten intercooler i tak dalej. Ten przewód troszeczkę pewno też jest zagięty. On tak mocno jest przesunięty w tą stronę. Tu miska olejowa ma zagięcie. No, filtr oleju trzeba będzie ogarnąć, olej zaraz w nim wymienimy. Coś tu, kurde. Blachę sobie odginałem, była zakrzywiona na wydech trochę. I tu jakieś ciapate kurwy czy coś. Z Francji jak fura była, musieli wachę zapierdolić, spuszczać. Widać naprawę baku. Czego tu jeszcze mogłem się przyjebać w tym samochodzie? O, filtr paliwa trzeba będzie wymienić. Hamulce klocki też przy sprzedawcy sprawdzałem, są grube. W zawieszeniu luzów nie ma. Tu jakieś delikatne zapocenie ze skrzyni biegów, taka kropla.
I tu jest jeszcze kolejna kropla. Trzeba będzie cybancik zmienić. Ciekawe ile to sprzęgła wytrzymują przy biegu. Hamulce śmieszne 288 takie przykręcane do piasty. Dobra, olej zmieniamy. Czwarta jego w życiu wymiana oleju chyba. Zestawik do niego będzie malej, motulek 5W30, fajne właściwości czyszczące, ma olej, to co dychę będę chciał w nim zmieniać max. No i doszło, w instrukcji wyczytaliśmy 6,2 litra wchodzi, a to z 6,5 wlejemy. Filterek paliwka, o duży, to też pewno wymiana raz na jakiś rzadki czas będzie tego. Fajna sprawa. 90 stopni niecałe przykręcone i do baku z powrotem tu szela zalałem wczoraj, kurwa, na bogato. Ciekawostka, kurwa, 2013 rok filtra. Ten sam co budy.
Co?
<laughs> A, to jest otwarta.
No i tutaj w tym
Dopierdolić trzeba.
miejscu się wsadzić, ale...
Kurwa. Rafał próbował, ja próbowałem, teraz Lucek, jak nie Lucek, to Kiwi zaraz będzie. Chuj też. Filtr powietrza, ogrom. Ogrom. 34 2013 jak wóz. U, male, czy już nie Fordowy. Chyba nie wymieniany nigdy. A, wymieniany. 07, 12, 16. A filtr paliwa od nowości nie wymieniany. Dobra, nie ma co. Chyba że wkładka Cayena. Tutaj upacione to olejem takie było, więc od razu umyję. Przepływeczkę też będzie trzeba wyczyścić pewno? Nie, czysto, ładnie, suche.
Patrz, jakie oszuści zaznaczyli, że filtr paliwa wymieniony.
Tak?
Karburant masz wymieniony.
O kurwa.
To oszusty jebane.
Ale wymienili.
Nie.
Nie, 2013 rok był filtr i upierdolony cały.
Nie no, w sensie
Fakturę dali na to.
fakturę dali, wyjęli, psiknęli jakimś tam i...
To we Francji tak pięknie robią. W Niemczech się znaczy kolegi też tak robią, czy nie?
Która to tak.
A teraz
A kurwa, tam trzeba.
ona zdjęta. Można zobaczyć, jak tam w środku dieselek wygląda. Kurwa, światełko włączymy. Czysty. Ładniusi. No 6,5 wchodzi tutaj, znaczy no 6,3 według tam jakichś tam katalogów i jest do połowy stanu. Jest bagnecik, można sobie sprawdzić. 6,5 litra wlałem, żeby było z 3/4. I chuj, będzie zajebiście. Mam nadzieję, będzie można mocy dopierdolić, bo już będzie pierwszy przegląd zrobiony. Te wypucowane. Gumeczka też umyta, a mogła być ona bardzo gruba, ona jest, ale dalej diesla przez nią słychać. Filtr powietrza normalnie dzieło sztuki, olbrzym. Nie wiem, przyrównam sobie do koła. Koło 15 cali. Pasuje. Skubany, dopiero co go zapaliłem, wyjechałem z garażu, a to już się zagrzał. Jak na diesla to kosmita jakiś, rekordzista. Dobra, przy takim przebiegu wymieniałem ma filtr powietrza, filtr paliwa, filtr oleju, dobra i olej w silniku. Jest Mobil 5W30 ESP, taki czyszczący.
To francuski diabeł jak kłamie. Tutaj pokażę sobie temperaturę, no i to by się nie... Kurde, ile chodzi? 400 sekund chodzi, ma temperaturę wody 54 stopnie. A tutaj pokazuje, kurde, że ma 90, ale głupota. Może z innego miejsca mierzy to i z innego miejsca mierzy tamto, ale chamstwo. Czy jest silnik nierozgrzany, a pokazuje, że jest rozgrzany. 500 sekund już chodzi ponad. To mi się w nim podoba, że na zwykłym OBD można normalnie temperaturę oleju sprawdzić. Równo prawie idzie z wodą.